Squid Game to prawdziwy fenomen. Południowokoreański serial podbił serca krytyków oraz widzów. Do tego zawojował Netflixa, stając się najpopularniejszą produkcją platformy właściwie na całym świecie. W mojej ocenie zasłużenie. Squid Game nie tylko czaruje reżyserią, aktorstwem oraz doskonałym scenariuszem. Skłania także do refleksji oraz licznych analiz. W swoim materiale pragnę pomówić o ostatnim odcinku, zwrócić uwagę na aspekty, które czynią go epizodem genialnym. Przyjrzę się także osobie Gi-huna, symbolice oraz podsumuję wydarzenia dziewiątego odcinka. W związku z tym, jeśli nie widzieliście finału Squid Game, czujcie się ostrzeżeni. W filmie występują bowiem spoilery. Zapraszam, abyście zostali ze mną. Pierwsze minuty odcinka są zawsze kluczowe. To one nadają bieg późniejszym wydarzeniom, decydują, czy nasza uwaga zostanie przyciągnięta w odpowiednim stopniu. Genialne epizody nigdy nie zapominają o tej zasadzie, znają wartość każdej minuty. Squid Game wzniosło się jednak na jeszcze wyższy poziom, serwując wstrząsające, mistrzowsko wyreżyserowane otwarcie. Otwarcie, które znacząco urozmaica konstrukcję bohaterów. Otwarcie, które kumuluje w sobie całą energię, cały tragizm i beznadziejność, jakimi emanowały wcześniejsze epizody. W ostatniej rozgrywce naprzeciwko siebie stają Seong Gi-hun oraz Cho Sang-woo. Zawodnicy reprezentują odmienne systemy wartości, co kreuje intrygujący konflikt. Sang-woo chce zwyciężyć za wszelką cenę, wyznaje zasadę cel uświęca środki, zmierza do jego realizacji po trupach, dosłownie jak i w przenośni. Mężczyzna haniebnie oszukał przecież Abdula Ali, posłużył się graczem numer siedemnaście w przedostatniej rozgrywce oraz z zimną krwią zabił Kang Se-byok, byle nie dopuścić do przerwania gry. Gi-hun też nie miał czystego sumienia. Świadomie okłamywał gracza numer jeden. Przez moment był gotów zabić Sang-woo, jednak szybko zrezygnował z tego pomysłu. W sercu Gi-huna zachowała się bowiem dobroć, litość dla swych rywali, co parokrotnie okazał staruszkowi czy Se-byok. Zabójstwo dziewczyny odmieniło jednak Gi-huna. Wzbudziło w nim gniew, jakiego wcześniej nie czuł. Pragnienie zemsty, żądzę mordu. Zmiana, która zaszła w Seongu, jest wielką siłą finałowego epizodu. Oto mężczyzna, próbujący za wszelką cenę unikać rozlewu krwi, daje się owładnąć wizji przemocy. Wszystko po to, by sprawiedliwości stało się zadość.
Walka Sang-woo i Gi-huna jest niczym przerażający spektakl, któremu akompaniuje ulewny deszcz, nadający całej scenie jeszcze większej grozy. Mężczyźni walczą zawzięcie, brutalnie, nie stronią od nieczystych zagrań. Chcą się zamordować, sentymenty odchodzą w niepamięć. Południowo-koreańscy aktorzy są w swej grze tak przekonujący, iż momentami można stracić pewność, czy oglądamy serial, a może prawdziwą walkę na śmierć i życie. Z każdą kolejną minutą pojedynku przesuwałem się coraz bardziej ku krawędzi krzesła, z sercem bijącym jak oszalałe. Myślałem tylko o jednym, jak zakończy się to starcie. Jego rezultat nie jest bowiem oczywisty. Ta cecha często oddziela walki wybitne od walk dobrych czy przeciętnych. W Squid Game mamy do czynienia ewidentnie z walką wybitną. Gdy Sang-woo zamierza przebić Gi-huna nożem, Seong wyciąga niespodziewanie lewą dłoń, która przyjmuje impet ciosu. Jest to swoisty punkt zwrotny. Sang-woo zostaje bowiem szybko sprowadzony do parteru, zdając się na łaskę własnego rywala. O dziwo, Gi-hun pragnie mu tę łaskę okazać. W przypływie dobroci Seong chce zrezygnować z pieniędzy i zakończyć rozgrywkę. Jeśli Sang-woo przystałby na ten pomysł, zachowałby życie. Przyznam, że początkowo nie przyjąłem takiego rozwiązania z otwartymi ramionami. Wydawało mi się ono zbyt idealistyczne. Konflikt między mężczyznami zaszedł bowiem za daleko, aby można było zażegnać go w tak szlachetny sposób. Genialne odcinki muszą jednak zaskakiwać, mieć w zanadrzu kilka asów. Twórcy Squid Game wykorzystali jednego z nich wręcz w idealnym momencie. Gdy przerwanie rozgrywki wydawało się przesądzone, Sang-woo popełnił samobójstwo. Cho był właściwie ostatnią osobą, którą można było podejrzewać o odebranie sobie życia. Co go do tego skłoniło? Gryzły go wyrzuty sumienia? Nie wyobrażał sobie powrotu do dawnego życia po tym, czego doświadczył? A może nie chciał, by zgromadzone pieniądze zwyczajnie przepadły? Każda z przyczyn brzmi bardzo wiarygodnie, tkwi w niej ziarenko prawdy. Myślę, że Sang-woo przyświecał przede wszystkim jednak inny cel. Mężczyzna liczył, iż Gi-hun przekaże część wygranej jego matce. Pragnienie wsparcia własnej mamy motywowało Sang-woo, by iść przed siebie, nawet kosztem stopniowej utraty człowieczeństwa.
Dzieła wielkie zawsze potrafiły umiejscowić bohaterów w arcyciekawym położeniu. Sprawić, by znaleźli się w konflikcie, podejmowali kontrowersyjne decyzje, które wzbogacą ich osobowości nawet pod koniec serialu. Squid Game, jak przystało na dzieło wielkie, wykonało wszystkie wspomniane założenia na szóstkę. Starcie Sang-woo i Gi-huna to kluczowy moment dziewiątego epizodu, a zarazem najlepiej zrealizowana, najbardziej dramatyczna walka wręcz, jaką kiedykolwiek widziałem. Genialne epizody trzymają wysoki poziom od początku do samego końca i niech mnie dunder świśnie, jeśli dziewiąty odcinek nie należy do tej grupy. Po dynamicznym otwarciu epizod zwalnia obroty, pokazując życie Gi-huna tuż po jego powrocie do domu. Wystarczy rzut oka na twarz mężczyzny, aby stwierdzić jedno. Pieniądze nie dały mu szczęścia. Seong spotyka mamę Sang-woo, jednak nie potrafi spojrzeć kobiecie w twarz. Na domiar złego znajduje w domu zmarłą mamę, co łamie mu serce. To właśnie jej choroba zmotywowała Gi-huna do powrotu na wyspę. Śmierć pani Seong przekreśliła poniekąd sens jego wyprawy. Co więcej, mama Gi-huna mogła odejść w dniu zwycięstwa jej syna. Według pani Cho, mama Seonga nie przychodziła do pracy od dwóch dni, a tyle czasu mogło upłynąć od finału rozgrywek. Jeśli tak było w istocie, ciężko bardziej tragiczne i symboliczne zestawienie zdarzeń. Gi-hun musi stawić zatem czoła kolejnym próbom, wykrzesać z siebie nowe siły, chociaż ma pełne prawo porzucić wszelką nadzieję. Seong podejmuje rękawice, nie odrzuca daru życia. Odrzuca jednak wygrane pieniądze. Przez rok żyje właściwie jak bezdomny, najpewniej podróżując po Korei bez konkretnego celu. Rezygnacja z wygranej dobitnie potwierdza, iż Gi-hun zachował człowieczeństwo, nie zatracił moralności. Chyba tylko ktoś bez zasad lub zupełnie zdesperowany mógłby cieszyć się pieniędzmi, za które ludzie oddali życie. Pieniędzmi stanowiącymi namacalną wartość ich istnień. Tutaj po raz kolejny widać wybitną jakość scenariusza Dong Hyuk Hwanga. Nie dość, że reżyser systematycznie rozwijał konstrukcję Gi-huna, to jeszcze nadał nagrodzie głębokie znaczenie, sprowadzając ją do miana brzemienia, a nie synonimu szczęścia.
Koreański twórca wykonał zabieg z dużą subtelnością. Przede wszystkim uniknął topornych, pustych metafor, nie narzucił sposobu, w jaki mamy pojmować świat Squid Game, dając nam duże pole do własnych interpretacji. Bardzo cenię sobie takie umiejętności u reżyserów, scenarzystów, a Dong-hyuk Hwang ewidentnie je posiadł. Pamiętacie, jak wspominałem o ukrytych asach? Okazało się, że Squid Game ma ich więcej. Oto dowód. Staruszek, czyli gracz numer jeden, przeżył rozgrywkę. Co więcej, był organizatorem całego przedsięwzięcia. Szczerze mówiąc, brałem pod uwagę taki scenariusz. Wszystko za sprawą migawki z odcinka siódmego. Mężczyzna zwrócony plecami do kamery posiadał właściwie identyczną posturę oraz kolor włosów jak staruszek. O Il-nam oraz Gi-hun spotykają się w Wigilię, co rzuca nowe światło na dalsze wydarzenia. Mężczyźni odbywają pobieżną rozmowę odnośnie rozgrywek, pobudek stojących za ich organizacją. Staruszek zauważa wówczas trafną, ale jakże przerażającą rzecz. Uczestnicy zawodów wzięli w nich udział z własnej woli, nikt ich do tego nie zmuszał. Co więcej, powrócili na wyspę, wiedząc o zasadach gry. Uwaga Ilnama uderza w naszą moralność. Otrzymujemy pytania, czy organizatorzy śmiertelnych igrzysk są winni, czy też nie, a może ponoszą tylko część odpowiedzialności za straszliwe zdarzenia. W mojej ocenie O Il-nam i jego współpracownicy ponoszą winę. Żerowanie na ludziach, którzy nie mają praktycznie nic do stracenia, których światopogląd uległ kompletnemu zawirowaniu, kuszenie ich ogromną sumą pieniędzy i wystawianie na niebezpieczeństwo ku własnej uciesze jest więcej niż haniebne. Uczestnicy nie są jednak oczywiście bez winy. Nikt nie kazał im przecież wracać po rezygnacji z rozgrywek. Dla części z nich musiała istnieć szansa na ratunek i w miarę przyzwoite życie. Wizja ogromnych pieniędzy zrobiła jednak swoje. Przesłaniała tak realne ryzyko śmierci. Odcinek genialnie puentuje zakład pomiędzy Gi-hunem oraz O Il-namem. Stawką są informacje odnośnie powstania zawodów. Zasady: jeśli w przeciągu dwudziestu pięciu minut pijany mężczyzna otrzyma pomoc, wówczas O Il-nam wyzna prawdę. Jeśli nie, Seong będzie musiał odejść z niczym.
Rozpoczyna się swoisty wyścig z czasem, tak dobrze znany Gi-hunowi. Gdy zegar ma za chwilę wybić północ, zwiastując nadejście Bożego Narodzenia, oglądamy genialnie zmontowaną sekwencję szybkich ujęć, ukazujących naprzemiennie Seonga, staruszka oraz zegar. Dynamiczny montaż wspaniale oddaje dramatyczność sytuacji, co pogłębia niepokojąca muzyka. Wtem, w ostatniej chwili, do pijanego mężczyzny podjeżdża policyjny radiowóz, ratując mu najpewniej życie, symbolizując zwycięstwo dobra. Uradowany Gi-hun spogląda na staruszka, jednak ten wyzionął już ducha. Czy zdołał dostrzec, co się wydarzyło, a może zmarł przed północą, nie będąc gotowym na symboliczne zwycięstwo człowieczeństwa? Fragment zapewnia nam duże pole do interpretacji, ciekawych analiz, a wedle moich kryteriów jest to przejaw geniuszu. Śmierć O Il-nama oraz dobroć okazana pijanemu mężczyźnie zmotywowały Gi-huna do działania. Seong zmienia wizerunek, chcąc podkreślić w ten sposób wewnętrzną przemianę, nowy etap życia. Może ponosi mnie fantazja, ale w czerwonym kolorze był także krzyż, który trzymał uliczny kaznodzieja. Zmiana koloru włosów mogła nawiązywać zatem do religii chrześcijaństwa, postępowania w zgodzie z jej ideami, pomaganiu bliźnim, stawianiu ich ponad siebie i akceptacji trudnych doświadczeń. Gi-hun spełnia bowiem wszystkie te kryteria. Mężczyzna wyciąga z sierocińca młodszego brata Se-byok, oddając go pod opiekę mamy Sang-woo. Przekazuje im także znaczną część pieniędzy, które spokojnie wystarczą na opiekę nad bratem dziewczyny i godne życie. Wszystko zdaje się zmierzać ku dobremu. Gi-hun planuje wyjazd do Los Angeles, by odwiedzić córkę. W metrze zauważa jednak mężczyznę, który zwerbował go do udziału w grze. Śmierć staruszka nie zapobiegła zatem zakończeniu rozgrywek. Seong ostrzega potencjalnego uczestnika przed ryzykiem i dzwoni pod numer na wizytówce. Tutaj ponownie daje o sobie znać mistrzowska reżyseria Dong Hyuk Hwanga. Gi-hun odbywa rozmowę tuż przed wejściem do samolotu. Parę kroków dzieli go od otwarcia nowego rozdziału, porzucenia dawnego życia, może nawet zamieszkania w Stanach. Moralność Seonga bierze jednak górę. Gi-hun zawraca z myślą o definitywnym zakończeniu rozgrywek. Mężczyzna odrzuca więc własne bezpieczeństwo, własne szczęście na rzecz większego dobra. To cholernie satysfakcjonujące zakończenie, które przypieczętowuje dojrzałość, romantyczność i dobroć Gi-huna. Bohatera złożonego, wyjątkowo ludzkiego.
Konstrukcja zakończenia sugeruje, iż możemy otrzymać drugi sezon. Osobiście posiadam wobec niego duże obawy. Powrót na wyspę, obserwowanie zmagań z perspektywy nowego bohatera wydaje mi się mało interesujące. Chyba że koreański reżyser czymś nas zaskoczy i zmieni konwencję, poświęcając równolegle uwagę Gi-hunowi. Póki co zachwycam się jednak serialem oraz ostatnim epizodem. Epizodem, który jest perfekcyjny pod każdym względem. Od kiedy ukończyłem Breaking Bad, nie widziałem nic równie wspaniałego. Nawet nie wiecie, jak chciałem to wreszcie powiedzieć.